Hejka kochani, witam was na nowej serii na moim kanale, która już dość dawno miała mieć swoją premierę, ale no dzisiaj nastąpił ten dzień, więc kochani, to jest moje stanowisko i dzisiaj gościnnie wystąpi ze mną pan Gienek. Pan Gienek przyjechał z bardzo odległego...
O, piciu będzie, dzień dobry.
Pan Gienek przyleciał...
Z Ameryki.
Oj.
Jak to się kładzie, proszę państwa?
Sorry.
No, dobrze jest?
Zdjęcie, bo na żywo będzie, na żywo w telewizji.
Słucham? Będę w telewizji? Dzień dobry.
Dobrze.
O, Amerykę tu macie, panowie, Amerykę.
Więc poznajcie pana Gienka, on będzie nam towarzyszył w tej serii. Jest troszkę nie mądrzejszy, ale...
Możecie subskrybować mój Gienek i kanał, bo to na YouTube.
Tak.
Kanał się nazywa ten Gienek. Właśnie jeszcze nie wiem, bo dopiero otworzę ten kanał. Gienek poznaje świat.
Doskonale.
No.
Więc zostawicie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, a my zaczynamy!
Ale jak to pusty... Jak to pusty kubek, proszę panią?
Już nalewam, proszę pana.
No.
O, tu.
Ale dzisiaj, proszę państwa, upomnę.
Więc panie Gienku,
Bardzo dobrą wodę tu macie w tej Polsce.
na początek może zaczniemy od...
Ale chwilę, przerwa. Czy za bilety to mi oddacie, że jak ja to bardzo, wiecie? Czy zwrot za pieniędzy za bilety z Ameryki tu?
Słucham, panie Gienku? Nie, tego nie było w umowie.
Nie?
Proszę pana, nie.
No a co ja mam robić?
Takie rzeczy. Właśnie, więc kochani, zapraszam was na pierwszą część naszej serii.
O!
Dobrze, teraz przejście, proszę pana, musimy poczekać.
No.
Dobrze, i pan teraz zacznie mówić wiadomości.
No, no.
Tu jest numer 1.
Ale jak ta seria się nazywa, proszę panią, bo ja nie wiem.
Co?
Jak ta seria się nazywa?
No tutaj jest teraz wydarzenia z tego tygodnia.
Żebyście widzieli z bliska. No i co wam możemy powiedzieć na tle wiadomości tutaj? No, słoń włamał się do kuchni w Tajlandii, to normalka. No proszę państwa, no do nas są mrówki przychodzą w Tajlandii, przychodzą słonie, no normalne, prawda, proszę panią?
Mhm, tak.
Polak w 11 fazy grupowej i ucięło. No faktycznie, Polaków też gdzieś odcięło, jak zagrali ostatni mecz. No tak piękne suknie na lato od 69 zł. No to pani, albo laptopy z Windows, dobrze po angielsku, 11 będą musiały mieć kamerki internetowe.
Mhm.
No proszę państwa, no będziecie musieli zmienić laptopy z kamerkami mieć, żeby mieć Windowsa 11. I to jest tyle z moich faktów, proszę państwa. I to resztę tutaj ma Nikola. Co ona masz w faktach?
Więc ja bym chciała tutaj podzielić się opinią o lewym, który podobno urodził się w nieodpowiednim kraju. Co o tym sądzimy?
Kto?
Jeszcze raz, proszę panią? Gdzie?
Znasz lewego?
No, Lewy urodził się w nieprawidłowym kraju. No faktycznie powinien się urodzić w Kambodży, proszę państwa. W Kambodży.
Mhm.
No bo jak to wygląda? On sam, 11 piłkarzy, on jest sam.
Tak? Mhm.
Proszę panią, no ludzie zwią ten mecz ostatni, coś mi do oka wpadło. Ta Szwecja grała z Polakami, rozumie pani? Nie? Że mówią tak,
Oglądał pan? Tak.
w Ameryce, w Chicago, że i u nas w New Timerze było nazwane, że niech pani posłucha, Szwecja kontra Lewandowski.
Mhm. Tak?
No proszę panią, no.
Mhm.
Jak to?
Czyli
A Polski nie było?
w nieodpowiednim kraju, tak?
Z czego wynika, że tak.
Dobrze.
No i co my tu jeszcze mamy, proszę panią? Memy o Polakach. No, zróbcie sobie memy na przykład o, nie wiem, no, z kimś innym, z innej państwa, no, a nie o Polakach. No to jest skandaliczne zachowanie Polaków, wszystko nagrały kamery. I wszystko znowu wraca, proszę państwa, do tych kamer. Jak nie w laptopach Windows 11 kamery, tak i tutaj nagrywają ich kamery, prawda?
Skandal.
Skandal. Proszę panią, mam jeszcze jakieś fakty? Aha, i chciałem przypomnieć, że sponsorem naszego, znaczy nie jest sponsorem naszego kanału woda po prostu. To nie jest sponsor.
Woda.
Nikt nam nie chce płacić. Prowadząca też nam nie chce płacić. Ach, z tym biznesmenem. Proszę panią, wszystko wypowiedzieliśmy już.
Tak, wszystko. Zapraszamy do drugiej części.
Zapraszamy, proszę państwa, na przerwę. A teraz odwiedzimy człowieka, który na bananach zarobił pierwszy milion złotych.
1 000 000 złotych.
Zapraszamy. Dzień dobry, dzień dobry, sprzedam banany. Kto je zje, to będzie ten. <laughs> Bio. Proszę państwa, no dziękuję za to. O Jezus Maria, banany wpadły mi we włosy. Chciałem wam powiedzieć, chciałem powiedzieć, dziękuję pani za to, że pani tutaj do mnie przyjechała.
Mhm.
FAKToWO, proszę panią. I
Tak.
zapewne wy chcecie wiedzieć, jak zarobiłem pierwszy milion sprzedawając banany. No więc tak, słuchajcie, słucham?
Mhm. Proszę się wypowiedzieć na ten temat. Mhm.
Tak.
Tak, tak.
Więc to jest proste. Ja te banany sprzedaję już 50 lat, sam mam obecnie 51, także jak widzicie, szybko zacząłem. Ale nie o to w tym wszystkim chodzi, proszę państwa. Chodzi o to, że przykładowo idziecie sobie do takiej Biedry, Lidlela, czy do Kauflanda i kupujecie sobie takie banany za 5 zł, tak? I stajecie przed tym sklepem, z tymi bananami, kilo kupiliście, tak? Tych bananów. Zobaczcie, jaki to czysty zarobek. I zanim osoba wchodzi do tego sklepu, wyskakujecie, niech pani nagra, niech pani nagra.
Mhm. Tak, tak.
Wyskakujecie przed tą osobę i mówicie tak: pani, Te banany były po 20 zł w środku. A ja pani za dyszkę sprzedam. I słuchajcie, ludzie biorą tak. Nawet, a jeszcze czasem ich ściemniam, mówię, wiecie co, bo już nie ma w środku. No ale jak wyjdzie, to już mnie nie ma, bo ja uciekam, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi? I słuchajcie, 100% zarobku. Kupiłem za 5 zł, sprzedałem za dyszkę, a czasem i nawet znajdą się ludzie, co 15 zł mi dawały, bo mówię, że dwie dychy kosztowały. Ale co? Naklejam naklejkę bio. Myślą, że to są bio, a to są zwykłe banany. Ja to sam obklejam. Także dzięki, tak zarobiłem pierwszy milion.
A mam jeszcze specjalne pytanie od widzów.
Pozdrawiam widzów i Tak, tak.
Czy pan długo układał tą fryzurę piękną?
Proszę panią, te włosy mam 51 lat, nie stać mnie na fryzjera.
Czy u specjalnego fryzjera?
Zarobiłem milion, ale ściułam te pieniądze, bo kiedyś, wie pani co?
Aha. Mhm.
Chcę się obciąć na łyso właśnie.
Dobrze. Dziękujemy za wspaniały wywiad i
Dziękuję, dziękuję. A czy pani mi zapłaci za to, że wywiad prowadziłem z panią coś pieniędzy?
to
Banany mam za dwie dyszki.
potem no to niech pan pójdzie tam do menadżera tam.
Dobra.
To. A teraz czas na prognozę pogody. Otóż to, w godzinach popołudniowych pojawi się koło Poznania 21 stopni z delikatnymi burzami. Podobnie jest w całej Polsce. Jedynie najniższa temperatura pojawi się w Zakopanem, tak jak widzimy tutaj na przedstawionym obrazku 18 stopni. Prawdopodobnie najcieplej będzie tutaj w Białymstoku, ale niestety oczywiście burze. Więc dzisiaj tak jakoś lipnie i no. Może jutro będzie ciekawiej. Co nam tutaj zaprezentuje pogodę na jutro pan... Jak?
Gienek.
Pan Gienek.
No i cześć, witajcie, witajcie. Jak widzicie, wywiało mnie do Zakopanego. Wszędzie choinki, lasy i hałasy. I słuchajcie, no pogoda jest no nijaka. Jak widzicie, w Pakistanie pada. W Bałtyku zimno jak w lodówce. Woda to ma 16 stopni, proszę państwa. Nie wchodźcie, nie kąpcie się, bo albo zamarzniecie, albo was jeszcze fala wciągnie, no różnie to może być. Na dole Polski, słuchajcie, no góry, śniegu tyle, że głowa mała, a jeszcze do tego niedźwiedzie, także też uważajcie, średnio bym powiedział. No słuchajcie, no na wschodzie Polski, tam też nie jedźcie, tam też nie jedźcie, bo tam już blisko Ukrainy, blisko tam, wiecie, Białorusi, też niebezpiecznie może być, wiecie, o co chodzi. Zachód, Na zachód możecie jechać, jak na przykład, nie wiem, chcecie zarobić pieniążki na szparagach w Niemczech. Dobrze płacą, sam byłem w tamtym roku, zarobiłem na bilet powrotny do Ameryki. Ale polecam najserdeczniej środek taki centralny Polski, tam jest zawsze bardzo ciepło, niech Państwo zobaczą. 24, 2, 37 stopni w samym Kaliszu. No coś pięknego, miasto piękne i wszystko idzie dobrze zarobić, w ogóle też dobrze jest, tyle pracy. Też się mamy gdzie schodzić, słuchajcie, płynie ten, rzeka płynie bardzo fajna, prosna, czysta. W ogóle jak jesteście i jest tyle wody, to widzicie swoje palce u nóg. Bo w sumie prawie wystawają, ale no czysta jest taka, że jak górska prawie. No, także pogoda super, ale u nas najlepsza. Poleca Gienek. No i witajcie z powrotem, teraz będzie śmiesznie, że aż boki zrywać. <laughs> Mamy fajne kawały prosto skąd? Z Armenii. Niech będzie z Armenii. No i słuchajcie.
Tato, co to jest? To są czarne jagody, synku. A dlaczego to są czarne? Bo jeszcze zielone.
Jezus Maria, jak ja to pierwszy raz usłyszałem, no to normalnie tarzałem jajczek bereci w ogóle.
Pan Gienek coś jeszcze przygotował?
Mhm. W czasie obrączkowania ptaków, rozumiecie, ptaki się hajtały, nie? I czy ty, ptaku, weźmiesz tego ptaka sobie za gołębia żonę i on tak, tak, tak. Ale nie o to chodzi. W czasie obrączkowania ptaków, a nie obrączkowania, oni mają takie opaski na ręce. Patrz. W Polsce to jednak inaczej jest. Ornitolog puścił pawia i bąka. No rozumiesz? Gołąb, paw i bąk. Czemu ja się nie urodziłem w Polsce, słuchajcie?
A się nie urodziłeś?
Nie, nie, ja z Ameryki. Gdzieś tam, ja pani powiem, gdzieś tam moje korzenie są polskie.
O!
Są, są. Bo ja pamiętam, że mama mi kiedyś robiła te bigos. Kluski śląskie, no.
O!
Nie wiem skąd. Mam jeszcze jeden suchar, bo trzy suchary, żeby było fajnie i śmiesznie. Ale ten jest długi, to nie, bo nie chcę was zanudzać, wiecie? Szedł facet koło toporka katowskiego i go z nóg ścięło.
Podziękujemy panu.
Jezus Maria, jakie to śmieszne.
A my już się widzimy.
Boże święty, ja to wszystko sobie przetłumaczę na angielski i będę chłopakom w pracy opowiadał. No znów go ścięło.
A gdzie pan pracuje? Tak?
Kiedyś mojego kolegę też z nóg ścięło.
Pytanko dla widzów.
Jak wiecie co? A, nie będę wam opowiadał.
Aha.
Długa historia. W następnym odcinku powiem wam trzy następne takie ten. A powiedz mi, wy na tym YouTubie w Polsce macie ten?
Mhm.
YouTube'a?
Chyba jest, proszę pana.
Jest. Bo byśmy zobaczyli, wie pani co?
Mhm.
Kartę na czasie jeszcze, co ciekawego macie. Bo ja w Ameryce to u mnie Eminem, wie pani, Ryana Herrera, Ariana Grande, ona Grande U Punto.
Karty na czasie. Mhm.
A w Polsce nie wiem.
Dobrze, no to teraz tutaj mamy ostatnią już część naszego programu. Jak się nazywa?
Na czasie.
Nie. Jak nasz program się nazywa?
A, FAKToWO!
Dobo! Więc widzimy się na przeglądaniu.
Ale przeglądamy kartę na czasie.
No tak, to już ostatnie. No mówię.
No to zmieniamy perspektywę, wie pani.
No.
Ja se, to będzie wycięte, tak?
Tak, proszę pan.
Ja se teraz położę nogę na nogę.
Tak. A, że tu.
No, że ja to w Ameryce jest.
Tak.
Wie pani co, ja wezmę kartę na czasie.
Tak. Mhm.
Ja sobie zobaczę, co to.
A ja mam z panem być, czy pan chce sam?
Wie pani co?
To ja pójdę z...
Pani ze mną może być.
Dobrze, dobrze.
Ewentualnie może być pani ze mną, tylko nie wiem, czy tu internaut mi działa. Wie pani, o co chodzi.
Mhm. Czy pana to nie jest na żywo?
No. Słucham?
A to nie na żywo?
A więc słuchajcie, wezmę tą drugą małą kamerkę. Podaj mi złotko tą kamerkę.
Tak jest, panie Kim.
Czy nie nagrywasz czasem moich nóg tylko?
Nie, proszę pana. Trochę wyżej.
No troszeczkę jednak nagrywałaś, dziecko, moje nóżki. O, więc stryk i się nagrywa. Słuchajcie, zobaczmy, co tu mamy w karcie na czasie. No pierwsze miejsce ewidentnie ma jakiś mata.
Hmm.
Kisy, sy, cy, am, podryw roku.
A pan nie po angielsku umie? Pan z Ameryki?
No bardzo dobrze, proszę Państwa, bardzo dobrze angielski. Tak jak słyszeliście, kisy, sy, tam, podryw roku.
Aha. Tak.
I ten Mata, słuchajcie, zaśpiewał sobie piosenkę, że on zapewne, on ją kocha, ona go być może nie,
Mhm. A pan oglądał ją?
aż w końcu... Tak, tak.
A.
Że w końcu ją kocha, ona nie, a na końcu się spotkali, bo ona go potrąciła. I o to chodziło w tym wszystkim.
O, no to dziękujemy.
Także fajnie, super, pierwsze miejsce.
Na ile ocenka pierwszego miejsca?
No w 4 dni 6 milionów, takie 10% by mógł dać.
Należy się? No dobrze.
Drugie Walt Disney Kizo. No Kizo to jest też chyba raper, mi się wydaje, proszę Państwa.
Mhm. Sami raperzy, tak.
No fajny, bo nawiązuje, słuchajcie, trochę do takich, wiecie, do Disneyland.
Mhm. Ta bajka, tak?
Może dla dzieci coś, no nie wiem.
<laughs>
Doda, słuchajcie, wróciła na polską scenę.
Ło!
No i co, coś tam sobie zaśpiewała.
Jeden dzień temu. Mhm.
Euro 2020 to pominiemy, bo niestety też nas pominęli.
To są triki Curiki Show i tam są, słuchajcie, takie same śmieszne rzeczy. Małach i Eminem. O, słuchajcie, kamera mi się rozładowała, to tu będziecie mnie teraz widzieć. Znaczy bateria mi się rozładowała.
Mhm.
Nie, karta mi się skończyła, słuchajcie. I jeszcze inne informacje. Blog Ekipa też na czasie.
Mhm.
Disney, znowu, słuchajcie, Disney. Nie wiem, co tu się dzieje, ale widać, Disney wraca.
Tak jest.
Daj to głośniej, dlaczego tato?
Dalej.
No nie wiem dlaczego, zapytaj się twojej mamy, słuchaj. Prawda?
Prawda. Wcale nie taty.
No i słuchaj, a Edek Szeranek wrócił. Dzisiaj słyszałem w radiu, że to fajna piosenka, 12 godzin 3 miliony, nawet dobry wynik, aczkolwiek, no ja robiłem kiedyś lepsze wyniki, nie chwaląc się, tak, robiłem lepsze wyniki.
O! Na live'ach z bananów, tak?
No, tak, ale Edek Sheeran, słuchajcie, no zamienił się tutaj w wampira w tym teledysku, z czego co tam słyszałem.
Mhm.
Hate Park, niech panowie może przestaną hejtować. I Sławomir, no Sławomir, no kto zna Sławomira?
Zna pan.
Zna pani? Nie, nie.
A, nie.
No nie, nie, no właśnie, kto zna Sławomira, nie?
Nie znamy. Nikt nie zna. Nie.
I QRY Słodziak, no to może i Słodziak. A ogólnie to 100 tysięcy innych youtuberów ocenia piosenkę Mata Kiss Cam. Także naprawdę ciekawe, my tego nie będziemy oceniać, bo to już zrobiło 100 innych youtuberów, prawda?
Interesujące. Mhm. Nie chcemy was zanudzić.
Także dziękujemy za przegląd FAKToWO. Były fakty, była pogoda, było spotkanie ze mną, także
Zapraszamy za tydzień. Za tydzień będą nowe atrakcje, nowe rzeczy, więc tak.
tak się łapkujcie?
Mhm. I za tydzień będzie wywiad ze mną, prawda?
Ale jak ja dzisiaj polecę do domu, to pani mi da pieniążki za to?
Tak, oddam, no na to tam.
No fajnie było, płacą, chyba, nie wiem, bo już, no przylecę za tydzień, tak?
Mhm, tak, za tydzień.
Za tydzień przylecę, no.
Więc
Pozdrawiam i lecę do Los Angeles. A powiem wam coś po angielsku. Ameryka. Ameryka.
pa, pa.